Dzisiaj...
Defragmentacja herbów.
No i wracamy z dawno niewidzianym u nas quizem, czyli z odgadywaniem herbów na podstawie ich fragmentów, tak? Tak, na podstawie fragme- klubów, na podstawie fragmentów herbów.
Tak, tak, dokładnie.
Ty...
Czy będzie herb Leosia Warszawa?
E, właśnie, mam tutaj ze sobą gwiazdę, celebrytkę Leonardę. Leo...
<laughs> Leo Kadisza.
Leokadiusz. Młody.
Tak, to prawda. Ciekawy jestem, ile jeszcze ten żart będzie żywy.
Nie wiem, bo mam wrażenie, że przy okazji już każdego materiału.
Przez, kilku, przez kilka następnych odcinków jeszcze pewnie będzie z tyłu głowy.
A mamy jeszcze parę na zapas nagranych. Więc to się przeje jeszcze.
Zobaczymy, zobaczymy, kiedy ostatecznie padnie.
Zanim oczywiście przejdziemy do naszej dzisiejszej już merytorycznej części odcinka, przypomnijmy o wszystkich linkach w opisie, tam e, kanał e, Young Leosi, tam e, Twittery chłopaków, chłopaka jednego i Young
Tak. <laughs>
Jak Leosi.
Leosi, <laughs> mi oczywiście.
Ale to w sumie podchodzi trochę pod kryptoreklamę muzyczną, jakby nie było.
I oczywiście bonus tak. od sponsora naszego kanału, czyli od Fortuny, tak więc wbijajcie, jeżeli jeszcze nie ogarnęliście. A my co?
Zapraszamy.
Przechodzimy od razu do pierwszego
Si.
Lećmy, zobaczymy, co tam przygotowałeś, koleżko.
fragmentu. I teraz wracamy oczywiście do koncepcji tej, która już była u nas początkowo, czyli są dwie rundy.
A.
Dobra.
Mm.
A, no to spoko. <laughs>
Krzywy zapisuję.
Serio?
Tak.
Są dwie rundy, masz możliwość odgadnięcia za dwa albo za jeden. Tak więc jeżeli zapiszesz, to oczywiście później już nie możesz zmienić. Czaisz bazę. Wy też zapewne.
Czaję, ale no skoro krzywy tak szybko gadnął, to to musi być jakiś...
Coś prostego.
Nie, coś po prostu nie, nie ultra hardkorowego, a właśnie mi przychodzą na myśl jakieś alternatywne skojarzenia.
Charakterystycznego? No te kolory, te barwy są chyba dość charakterystyczne. Wydaje mi się, że one nie, nie powtarzają się w żadnym innym chyba klubie.
Znaczy ja poleciałem... No, powiem tak.
Przynajmniej nie w takim wydaniu.
Inaczej.
A, dobra, dobra, wiem co to jest.
Nie wiem, no ja poleciłem po pierwszym lepszym skojarzeniu. Stwierdziłem, że skoro mi się to tak automatycznie rzuciło w
Za dwa punkty poleciał.
Nie, wiem co to jest.
oczy, to nie
Dobra, wiem co to jest.
Adam już napisał też.
będę leciał za jeden punkt. Dla widzów za jeden, tak?
Dla widzów za jeden.
No.
Nie!
Adam ma źle, <laughs> bo dał Nice.
Co dałeś?
Nicea, to nie jest Nicea.
Nie, no z Atlanta United.
A jest to Atlanta.
Kurde. A pokaż to za jeden. Ja myślałem, że to jest, wiesz o co chodzi?
Ja wiem, co myślałeś, tak, tak.
Że to jest zewnętrzna krawędź tego y, czegoś okalającego tarczę czarno-czerwoną.
Mhm.
Ja!
Ja tylko zobaczyłem i się uśmiechnąłem.
Ja aż to muszę zobaczyć, słuchajcie, no nie. Albo, albo ja mam po prostu teraz zwidy jakieś.
Ja się tro, trochę z widy, to nie jest dokładnie to samo, ale no jest...
Eee... Czekaj.
Może się gdzieś tam w głowie.
O to mi chodziło, o to mi chodziło, tu. Eee...
No, to w sensie ten złoty...
Tak, o ten złoty, ale daj za jeden, daj za jeden, pokaż. Za, je, za, sorry, za, za tą maksymalną punkt.
No to jest to.
Aha, to jest to. Dobra, to przepraszam.
No.
Nie, chodziło mi o to okalające, to, to skrzydło.
No, takie na...
Kurde!
Na siłę, okej. Na siłę masz jakieś wytłumaczenie.
Ech, ale kurde, ta Atlanta United ci przyszła pierwsza do głowy?
No.
dwa zero i lecimy.
Absolutna hipsterka.
Podglądał, jak robiłem ten quiz. E, przechodzimy do rundy drugiej, a w niej z kolei takie coś.
Kurde, ja to wi- ja wiem.
Ja nie wiem, było kiedyś coś podobnego. Nie ten herb, nie ten klub, Ale bardzo zbliżony. Teraz nie pamiętam, który, który ma podobną, bo to jest oczywiście mniej więcej ten sam region.
Nie, nie, to jest, to jest, to nie jest to. Tak, tak, tak.
Z tego tytułu ta specyfika budowli jest powtarzalna.
Znaczy ja czekam za jeden.
I kolorystyka też oczywiście.
Ja za jeden.
Adam tu już coś pisze. Widzę, że chce uderzyć w dwa punkty, żeby się... Żeby odrobić, tak?
Ale nie jestem, nie jestem pewien, ale...
Czyli co? Za jeden?
Ja... No czyli niech poczekajmy na Adama, żebym był pewien.
Ale czekaj, myślisz? No dobra, spróbuj, spróbujmy, no trzeba lecieć.
Za jeden. Dla Krzywego i widzów.
Kurde, nie. Aj, znowu lipa.
Kurde. Najgorsze jest to, że... Jak ja widzę mniej więcej cały ten herb, ale nie jestem w stanie jakby uderzyć w konkretne tony tutaj.
Ale dzisiaj, kurczę,
Po jednej nutce.
No właśnie, to jest, to jest po jednej nutce.
kapitulacja jest, naprawdę, słuchajcie. Przepraszam wszystkich zniesmaczonych moimi strzałami.
Nie, to jest za, to są, to jest za dwie nutki.
To co, sprawdzamy?
To będzie Dulok chyba, nie?
<laughs> Litera D.
Nie, pokaż, pokaż, bo ja mam, na pewno tu mam źle, ale pas, fascynuje, pasjonuje mnie ten herb.
No nie, ja pasuję, ja pasuję, nie jestem w stanie.
Fascynuje, fascynuje.
Okej. Ponferradina.
O Jezu, hardkorowo, jednak
Tutaj charakteryst-
Kurde.
tego nie kojarzę.
charakterystyczna piłeczka hiszpańska, korona królewska.
Ale hardcore.
I tam myślałem, że właśnie na podstawie tej budowli gdzieś uderzycie w klimaty iberyjskie, nie? Bo jest taki
Nie, ale nie ma, nie ma wstydu.
No.
maury, mauryjski tutaj zameczek.
Ja mam, ja miałem y, Göteborg, w Polsce zwany również Göteborgiem, ale, bo kojarzyła mi się ta korona, w sensie inaczej, ta wieża z zamku kojarzyła mi się z koroną lwa, ale tam jest coś też zupełnie innego, więc jak już wjechało to szersze zobrazowanie herbu, to wiedziałem, że jest źle.
To ja ci powiem, nicht gut to jest. Źle.
No, lecimy, lecimy dalej.
Runda trzecia.
Dobra, to widać.
Um, no widać to, to prawda.
Mam.
Aczkolwiek ten motyw rybki, bo to jest rybka oczywiście.
Rybka. Czyli nie złapałem was na haczyk?
Nie, nie złapałeś nas.
Nie, nie.
To pokażę jeszcze za...
Za dwa, ale pokaż za jeden.
Low quality bait.
Hmm.
No dobra. Jest to były, były zespół Matteo Guendouziego,
Jest to oczywiście
Lorient.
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 Tak jest, to prawda.
No dobrze, tu wam się udało tym razem.
Dwa punkty, pierwsze.
Myślałem, żeby wam tą flagę tam dać i na podstawie jej, żebyście odkradli, ale...
A, Burgundia.
Ale wybaczyłem wam i doszedłem do wniosku, że nie.
Nie, przepraszam, Bretania, co ja gadam. Bretania, to jest Bretania, Bretania.
Runda czwarta.
Ehm,
Ja czekam na jeden.
To nie jest herb reprezentacji, jak coś.
O, to dobrze, to dobrze, że mówisz.
Tak tylko, żeby się nie okazało, że ktoś zapisze tutaj Ukrainę. Strzelasz? Bo tu jest cały czas różnica punktów.
wiesz co? Dwóch, dwóch, bo Krzywy strzelił Atalantę.
No.
Atlantę, przepraszam. Atlantę United.
Atlanta.
Atlantę.
Atlanta United. Za jeden.
Za jeden.
Eee...
Kurde.
Hear me roar.
Mogę się pomylić.
Nie możesz. No.
Ale trudne, żeś dał przykłady.
No to specjalnie dałem trudne.
Bo to nie jest to, co ja mam chyba. To jest pierwsze skojarzenie, które zapisałem, ale tam wygląda inaczej ten lew.
Co dałeś?
Dałem Frosinone, bo tak się barwy zgadzają, ale...
Ja zapomniałem, jestem Brescia, to też nie jest.
No i jest to Frosinone.
O, jest to Frosinone jednak, okej.
Aj, kurde, wiedzieli, że grunt włoski, no.
Czyli cztery trzy, tak? Rozumiem, że jeden punkt teraz ci się udało zdobyć,
Okay. Jeden punkt, jeden punkt. Zbliżyłem się do
Tak.
ale zbliżasz się na jeden punkt do swojego konkurenta, swojej konkurentki Anglosi.
krzywego. Okej. Swoją drogą piękne czasy Joel Campbell, w, albo Joel oczywiście.
Runda piąta.
W Frosinone znajdujący się przez chwilę swojej kariery.
Kurde, no jest, jest skojarzenie takie jedno.
To u mnie jest ciężko.
Jakieś azteckie, meksykańskie?
W sensie, no tutaj te wątki górnicze pewnie em, na pierwszy plan wychodzą. Takie skojarzenie, no, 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 coś w tym stylu.
Jakiś Minas Gerais czy coś?
Kurczę, nie wiem, dobra, ja poczekam za jeden.
Ja, ja też, ja też.
Eee, no dobra, to w takim razie kolejne.
No i kurde, wiedziałem, od razu to chciałem strzelać, no.
<laughs> Ale was wystawiłem.
Ja, ja tak... Ja tak myślę, kurde, to jest chyba to, ale potem mówicie o tych azteckich, myślę, faktycznie to tak jest trochę tak amerykańsko-południowo.
No, zalatuję. Aczkolwiek tutaj też zalatuje takim, takim z, socrealizmem z kolei, jakby nie dawać <laughs> tego.
Ale to tylko pokazuje, że herb Barnsley jest strasznie, strasznie napakowany i tutaj jest niesamowicie dużo szczegółów.
Barnsley.
I ciężko.
No, jeszcze jakbym wam dał to, przecież ten gryf, smok, cokolwiek to jest.
Nie, no stary, ale mógłbyś przecież...
Quetzalcoatl jakiś.
Tak, mógłbyś spokojnie dać samego tego gryfa i to jest tak jakby zwodnicze, bo kompletnie tego nie kojarzysz z gruntem angielskim, że wow.
No, no.
No mówię, mi tu ewidentnie jakiś taki meksykański vibe się wprowadził.
Cztery. Dobra, cztery. Nie ma tragedii. Krzywy pięć, tak?
Dobra, runda szósta.
Tak, tak. Mm, za mało.
No, chociaż... Mm.
Tak blisko. Możemy znowu wykorzystać ten.
Nie, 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 lepiej nie, lepiej nie.
Nie, nie, dobra. Za jeden. Za, za mało, faktycznie.
Ja też za jeden.
Za jeden w takim razie.
No kurczę, no i wiedziałem.
Tak?
Tak.
Nie, ja nie, ja bym nie dał rady.
To stąd to nawiązanie do Nowego Świata.
Musiałem.
Kurde, ale... Naprawdę chciałem, chciałem to zapisać, nie?
Jest to oczywiście Vasco da Gama, więc tutaj po punkcie.
Vasco, Vasco da Gama. Aj! Szkoda. No ale dobra, jeszcze jest szansa.
Mogłem wam nawet mniejszy dać ten statek tutaj. No ale dobra, nieważne.
Tak, w tym za jeden mogłeś dać mniejszy, to, bo tu już
Runda siódma, przedostatnia. Tak więc skupcie się.
ten fragment ci tak naprowadził konkretnie.
O ja, czekaj. To się takie wydaje, chyba wiem. Ale dobra, mm, dla bezpieczeństwa.
Adam zapisał jak coś. Ma cały czas, ty masz cały czas komfort jednego punktu przewagi.
Tak, tak, więc wolę.
Ale to mogą być dwa albo trzy nawet herby.
Więc ja poproszę za jeden.
No i tak jak podejrzewałem, za dwa punkty
Mhm.
Macie to samo, już mogę zdradzić, bo podglądałem, co Adam pisze.
Sturm Graz.
Jest to oczywiście Sturm Graz, tak więc wyrównujecie się. Macie po siedem punktów z tego co...
Ale ta... Tak.
Si.
Ale ta fana, <laughs> ta flaga trochę przypomina też flagę em, jednego z herbów Sandecji.
Fana.
Yy, w tym pierwszym kształcie. Tak mi się przynajmniej wydaje.
A mi któryś brazylijski ma chyba podobny vibe też.
Ym, ma...
Znaczy mi też to Lorient chociażby przypominało przez tą flagę, nie?
Lorient? No, teoretycznie też, tylko że takiego małego... Tam są przede wszystkim te te, nie? Te lilijki takie wrócone.
Dobra, ostatnia runda przed nami.
Ale czekaj. Yy... Dobra, chciałem sprawdzić, ale to kibice z Nowego Sącza najlepiej wiedzą, czy w ogóle otarłem się o prawdę, czy nie.
Runda ostatnia, rozstrzygająca, finalna.
Mhm.
Ptaszek.
No i mamy problem.
Ojaj.
No i mamy problem. Bo szczerze powiedziawszy, to nic mi do głowy nie przychodzi na pierwszy rzut oka.
<coughs> Nie przychodzi. To mogę wam pod, podpowiedzieć, że tu nie ma bieli, to nie jest, ta biel nad orłem nie jest częścią herbu, tylko to jest przezroczystość tła.
Aha, okej.
Aha, okej.
To moim zdaniem trochę gdzieś tu podpowiada, że ten kształt jest nieregularny.
Dobra, dobra. Ale to oznacza, że nad tym orłem już nic nie ma? Czy to oznacza, że po prostu jest...
Z tego co kojarzę, to nie, ale nie, nie, nie.
Ale ja i tak poproszę za jeden.
No ja też za jeden. Kurde. Słabo.
Tak więc tutaj nic nie ma jak coś w tej obwiedni orła, sokoła czy cokolwiek to jest. To takiego sokół bardziej chyba niż orzeł.
Eee, no... Czekaj.
Wojtek? Czy to jest herb płyty nic?
Tak, to jest właśnie on.
Hmm.
To jest ten herb. Dziwne, że nie znalazł się na ficie.
Jezu, znowu zaje... No, nieważne.
Dobra, sprawdzamy?
No, chyba spas...
No ale nie mamy, nie mamy czego, no. Musimy spasować, no.
spauzujemy, bo...
To mogę wam powiedzieć, podpowiedzieć, że jest to vibe właśnie taki latino.
Nie, ja pasuję.
Portimonense, no tak. Ale to też jest chyba nowy herb. To jest chyba nowy herb.
A, kurczę, powiem ci, że nie robiłem researchu.
Wiem, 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 ale ja mam...
Możesz sobie, z... możemy zobaczyć.
Wiesz co, z, z F M-a, bo ja kiedyś, yy, kiedyś wydawało mi się, że to jest starsze logo.
Tutaj sprawdziliśmy i okazuje się, że chyba nie jest takie stare jak Adamowi, znaczy inaczej, nie jest takie młode, nowe jak Adamowi by się mogło wydawać.
Nie, jak nie jest takie nowe. Tak, tak, tak.
Ekspertów od Ligi Portugalskiej zapraszamy.
Portugalskiej. Zachęcamy do zabrania głosu.
No to remis.
Dobra, remisik.
I co?
Przyjemny odcinek.
Przyjemno.
Przyjemny?
Bawiłem się dobrze.
siedem na
siedem do siedmiu.
Siedem.
szesnaście.
siedem na szesnaście. No to
A, no to tak mogło
No.
mogło być
być lepiej.
Jest okej.
lepiej, ale, ale przykłady nie były znowuż takie łatwe, nie?
No, wydaje mi się, że już sporo tych przykładów łatwych wykorzystaliśmy, więc trzeba było podkręcić poziom.
Tak. No dobrze, trzeba iść, trzeba iść taką alternatywkę.
Trzeba iść pod prąd.
A, a tych herbów jeszcze sporo jest, tak więc jeżeli wam się podobało, to oczywiście dajcie znać w komentarzu. No i wrócimy jeszcze przy okazji jakiegoś kolejnego odcinka rozrywkowego z tym formatem.
Yeah, boy!
A jutro widzimy się Też z fajnym, takim quasi merytorycznym, quasi rozrywkowym odcinkiem.
Tak jest. Trzymajcie się.
Stay tuned.
Hej, hej.
Trzymajcie się, cześć!
Siema.